W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po trzy razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Poznajesz ten talizman?
Hmm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał. Kurwa, z godziny tam już siedzi. Nieźle go przycisnęło.
Dobra, to mamy kolejne... O, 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 o!
Model dwuczęściowy.
W końcu zobaczcie, kowal.
Połączę to nitarki, zaklepię na luźno i części będą się...
Tak jest.
Czym mogę służyć?
Chcę obejrzeć twoje towary.
Tak jest, rzemiosło, napraw. Eee. Hmm.
No już tego nie będziemy potrzebować. Okej.
Bywaj.
Okay. Jeszcze tutaj gdzieś jest. O, właśnie to. Jeszcze tylko zobaczę, jaki ja mam, jaki mam miecz. Hmm. Przedmiot magiczny, a tu unikat. Hmm. Jeszcze tylko mam tutaj najsłabsze. Jeszcze lekka zbroja, czyli bonus. To jest ciężka zbroja. Mhm. To by się przydały inne buty.
To mam bonus dwadzieścia pięć do obrażeń. To kolejne to już pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć procent do obrażeń krytycznych, tylko to mi ciężka zbroja, bo to mi psują. Um. I trzeba będzie się ich pozbyć. Jeszcze zobaczmy. czterdzieści pięć na pięćdziesiąt sześć. Jest lepszy ten miecz, ale zachowam ten.
Tempo, tempo! Panom to, panom tamto.
Jak daleko? pięćset
Wolniej.
stóp. Dobra. No co jest?
Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem?
No i dobrze, naj-, najważniejsza rzecz, czyli naprawa wykonana. Aha, sprawdzimy, czy tak jest. Droga ku zagładzie cały czas jest. Super. E, tak samo wam polecam powoli przechodzić na ten trudniejszy poziom, bo
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
żeby się zapoznać z walką, z techniką. Zobaczymy, co nam powie, jak się sprawa potoczy. E,
Wolniej, płotku.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Czego od niego chcecie?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć.
I od tej jarzębiny Edric teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest prosta.
Hmm, no nie wiem, co wybrać. Tego nie mogę, bo nie mam na tym poziomie. Ech, czy walka? Kasę musimy oszczędzać.
Tak się składa, że potrzebuję guślarza żywego. Jeśli powiem wam, jak wyleczyć Edrika, zostawicie guślarza w spokoju?
A kim ty właściwie jesteś, co?
Wiedźminem.
Wiedźminem? Panowie, albo mamy w Velen wysyp Wiedźminów, albo to ten sam, co powyżynał naszych, w karczmie na rozstajach.
Dawaj, dawaj!
Okay. Będziemy się z nimi troszeczkę... Hmm, fajnie blokuje. Spróbujemy tu się... Dobra. O, dostał obrażenia. Dobra, spróbujemy teraz. O, już dużo nie mają. Dobra. I został nam ostatni. No jego załatwimy może tradycyjnie.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Talizman mi drży, także wskazuje tutaj na jakąś magię. A jeszcze jeden. No, walki są tyle bardziej wymagające, że oni bardziej te ciosy e, blokują. No to jest ciekawe, jest fajnie.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.